Czy ja muszę zacząć, co nie?
Mhm.
Tak, ja nie lubię w ogóle startu, tak witam serdecznie z tej strony.
Też nie. To jest moja najmniej, najmniej ulubiona rzecz.
To jest takie...
Jak miałam kanał jeszcze swego czasu, to moją najmniej ulubioną rzeczą było zaczynanie i kończenie i za każdym razem kawałek mojej duszy ulatywał w powietrze, kiedy musiałam powiedzieć cześć, tu Justyna, albo jeśli wam się podoba, zostawcie. Nie lubiłam tego. Dobra. Klaps.
No.
Aha! <laughs> I nie ma powrotu.
I to już jest do funny moment. Justyna, klaps? Ja.
<laughs> O!
<laughs>
Śmiech czarownicy!
No powiem ci tak, tak wystartowało, wystartowało. 3 sekundy, już mamy legendarny ten. Więc nie będziemy się przedstawiać, jak nie lubimy się przedstawiać, tak?
Możemy powiedzieć, jak mamy na imię.
No, ja napiszę w komentarzu. Uwaga, przedstawienie się jest w komentarzu dla tych, co to słuchają na YouTubie, a dla tych, co słuchają na podcaście, na Spotify'u, to musicie iść na YouTube'a. No.
Nie no, przedstawmy się ładnie. Co ty, Mariusz?
No to zaczynaj.
Bądźmy profesjonalistami. Cześć, jestem Justyna. <laughs> No mama mnie tak ładnie nauczyła się przedstawiać. Trzeba powiedzieć, jak się ma na imię.
Ale jak wchodzisz w grono nowych znajomych, to nie mówię...
<laughs> Tak, mówię, cześć, jestem Justyna.
<laughs>
Miło mi was wszystkich poznać.
Tak.
Wybaczcie mi za całą resztę rzeczy, która wydostanie się z moich ust przez najbliższą godzinę.
Ja zawsze mówię imię osoby, która się ze mną przedstawia i on wtedy taki zdziwiony, też masz na imię Adam? A ja też masz na imię Adam?
Wiesz co? Wiesz co?
I później tak zapomina.
Wiesz co? <laughs> To przykre. Mam pomysł. Przedstawmy siebie nawzajem. To będzie mniej niezręczne.
Nie.
<laughs> Nie?
Co ja mogę powiedzieć, że jest ze mną Justyna?
A ze mną... <laughs> A ze mną jest Mariusz.
To co robisz w internecie, Justyna?
Aktualnie nic wielkiego.
<laughs>
To jest, w tym momencie to jest jedyna... A nie, przepraszam, mam fanpage, ale niewiele na nim robię.
Się znajduje.
Miałam też drugi fanpage i dzięki mojemu drugiemu fanpage'owi mamy... Jedyną rzeczą, która z niego wynikła, miał być to fanpage o tematyce horroru i jedyną rzeczą, która z niego wynikła, jest to, że mamy nazwę na ten podcast. <laughs> Mogliśmy ją ukraść. Jak się nazywa ten podcast, Mariusz?
O, to jest trudna nazwa do wymówienia.
Co, Horrendum?
A, no. <laughs>
<laughs> Horrendum.
Horrendum, a ja zawsze to czytałem horrendum.
Mhm. Nie, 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 nie.
Przez dwa, nie?
Jest horrendum.
Horrendum.
Mhm. I horrendum to jest od angielskiego horrendous, czyli według słownika PWN, <laughs> wcale nie czytam tego z notatek, to jest coś, co budzi strach, odrazę lub obrzydzenie.
No, nazwa bardzo fajna. I tak, i wpadliśmy na pomysł, że będziemy prowadzić podcast na temat horrorów w popkulturze i innych strasznych rzeczach.
Wszystkie rzeczy, które najbardziej lubimy.
I zapewne śmieszne rzeczy też się znajdą, bo musimy wreszcie obejrzeć ten atak morderczych pomidorów z 74.
Tak, generalnie cały ten podcast, przyznajmy się, cały ten podcast jest po to tylko i wyłącznie dlatego, abyśmy mieli wymówkę, żeby w końcu obejrzeć, jak to było?
Mordercze pomidory?
Mordercze pomidory.
Albo atak morderczych klaunów?
A, tak.
Albo, nie wiem, morderczą oponę oglądałem, to ty będziesz musiał obejrzeć.
Morderczą wodę. Okej.
Nie, no ogólnie będziemy sobie cisnąć, uwaga, teraz to boomersko zabrzmi, bekę z horroru. <laughs>
O matko kochana.
Bo jakby wiemy, że to jest wszystko fantasy i nie bierzemy tego na poważnie.
Nie mów za siebie. <laughs>
Tak więc, no, na tym to będzie polegać w sumie. I ludzie, co oglądają to na moim kanale, chyba się zachwycą, bo od 2 miesięcy nic nie wrzuciłem.
No.
Więc nie dałem nawet znaku życia, że
Słuchaj, ty nie wrzuciłeś nic od 2 miesięcy. Ja nie dawałam znaku życia jakiegoś pół roku.
no będziecie mieli raz na tydzień. Mam nadzieję, że będzie to regularne. We wtorek o której? O 18:00? Albo jakąś dziwną taką godzinę, jak 6:66.
Mm. O, <laughs> Mariusz.
<laughs> No 6:66, czyli 7:06, no.
Dobre. Dobre.
Czyli będziemy... Jaki jeszcze jest taki upiorny, zły dzień, w którym można to wrzucać? Zadziwiam się, że...
Piątek? Piątki są zazwyczaj takie <laughs> pechowe, czy coś to w poniedziałki chcesz wrzucać?
Upiorne? Piątki są upiorne.
O, może powinniśmy to wrzucać w poniedziałki.
A no właśnie, piątki są pechowe, a poniedziałki są upiorne.
No, widzisz? Mhm.
Więc
A jak ci jest mną, to można to wrzucać każdego dnia. I zadziała.
ja nie wiem, czy w poniedziałek, czy w piątek.
Każdy dzień jest koszmarem.
Nie, nie będziemy ludziom nastroju psuć w piątek, to w poniedziałek.
<laughs> Psuć nastroju.
I tak... No jak będziemy mówić o strasznych i złych rzeczach, o flakach, krwi, o mordercach, którzy cię mordują.
Ja takich rzeczy słucham dla przyjemności.
Ja też.
<laughs> Dobra. O czym dzisiaj będziemy mówić? Oprócz tego, że to jest takie krótkie wprowadzenie, żeby się trochę rozgrzać.
Tak, to jest odcinek 0 łamane na 1, <laughs> bo już mamy temat, znaczy już...
0 złamało 1.
Tak, odcinek podcastu 0 łamane na 1, <laughs> wstęp. No, ten odcinek będzie krótki, bo ja planuję tak godzinę, półtorej godziny na odcinek. Bo ja lubię takie długie, że jedziesz sobie do pracy i...
Lubisz takie długie.
<laughs> Tak, lubię takie długie odcinki, bo krótkie się za szybko kończą. <laughs> Nie patrz tak na mnie!
Okej.
No, więc drugi odcinek będzie dłuższy, ten będzie takim wprowadzeniem. Nie wiem, ile już się to nagrywa, ale zobaczymy to w postprodukcji.
Dobra.
To jaki mamy temat, Justyna?
Dzisiaj pogadamy sobie o strasznych filmach, których baliśmy się w młodości.
Masz
Zacząć taką genezę.
jakieś takie straszne filmy?
Jakby.
Bo ja mi się dwa nasuwają.
Mi też. Znaczy, bo sobie nawet zapisałam.
<laughs>
<laughs> Horror. W każdym razie ja w ogóle zacznę od pytania, od czego się tak całkiem zaczęła jakby twoja przygoda z horrorem, jak byłeś mały? Jakie jest takie twoje pierwsze horrorowe wspomnienie? Niekoniecznie związane z filmem, na przykład, nie wiem, jakaś kreskówka albo...
Znaczy, odkąd sięgam pamięcią, to zawsze lubiałem jakieś paranormalne rzeczy i nie wiem, jak masz 7 lat i idziesz do toalety i zapalasz wszystkie światła, a ja miałem duże mieszkanie czteropokojowe, jak byłem sam i byłem w pokoju tym najbardziej odległym.
Mhm. Mhm.
Musiałem iść do łazienki, to miałem wszystkie światła zapalone. Ale nie wiem, tak szczerze powiedziawszy, to jest w nas.
To jest no.
<laughs> Znaczy, ja mówię za siebie, tak? To jest takie, tak samo, nie wiem, ciągnie cię do czegoś, a ty nie wiesz nawet dlaczego, chociaż że nie miałeś z tym styczności.
Mhm.
Więc bo mogę powiedzieć, że jesteśmy opętani.
Mhm. O nie.
Oj, i komputer też jest opętany, bo stwierdził, że się wyłączy.
<laughs>
Ale z takich rzeczy... Już mogę mówić o filmach, które ten... Czy...
Znaczy chciałam tylko wspomnieć a propos jeszcze takich bardzo wczesnego dzieciństwa wspomnień i tak dalej. Nie wiem, czy też tak miałeś, że zawsze jak... Pamiętasz, jak jeszcze były filmy w wypożyczalni, które ludzie faktycznie wypożyczali?
No.
Zawsze, jak szłam do wypożyczalni, jak byłam malutka, gdzieś tam, wiadomo, rodzice sobie coś tam wybierali, łazili i tak dalej, a ja zawsze stałam przy sekcji z horrorami i oglądałam wszystkie możliwe okładki. I przerażały mnie i potem się bałam i czytałam te wszystkie opisy filmów. Nie wiem czemu, nigdy ich nie oglądałam, ale miałam po prostu obsesję stania przed tymi samymi okładkami horrorów, oglądania i czytania ich opisów.
Mnie też tam wciągnęło. Może dlatego, że to było zakazane dla dzieci?
Mhm. No.
A teraz sobie przypomniałem, czemu mnie w ogóle ciągnie do takich strasznych rzeczy. Bo w młodości nas, znaczy mnie tak wychowywali, że jak będziesz zły, to przyjedzie czarna wołga i zły pan z czarnej wołgi. Nie straszyli ciebie, tak?
Nie.
Mnie straszyli czarną wołgą, jak będę niegrzeczny, to przyjedzie czarna wołga, to jest ogólnie urban legenda z Rosji. To na inny temat, na inny odcinek. I miałem przed moim blokiem był agregat na wodę.
Mhm.
Wiesz, tam gdzie Sebek mieszka, co nie? Ta górka.
Mhm. No.
No i mi mówili, że tam żyje straszna zła wiedźma, która mnie porwie, jak będę niegrzeczny.
No rany.
Co jest najlepsze, straszna zła wiedźma mieszkała pod moją klatką, więc <laughs> daleko by mnie nie szukali.
Matko.
Ale nie wiem, zafascynowałem się chyba tą legendą o tej strasznej wiedźmie i zawsze jak tam byli robotnicy, którzy naprawiali ten agregat czy coś, to zawsze tak z zaciekawieniem chciałem zobaczyć, czy ona tam jest. Nie wiem, też rzucałem kamieniami z kumplami i różnymi innymi rzeczami, żeby ją wypłoszyć stamtąd. Ale później się okazało, że taka wiedźma nie istnieje chyba.
Mnie <laughs> chyba.
<laughs>
Chyba. Mnie nikt nie straszył jakimiś rzeczami, że coś mnie porwie, że ktoś coś strasznego się stanie.
A, to tylko ja miałem takie dzieciństwo.
Nie, wiesz, z tego co jak rozmawiam z ludźmi, to bardzo wiele osób było w ten sposób straszone. <laughs> Nie martw się, i tak zostało wiele innych rzeczy, które wpłynęły negatywnie na moje dorastanie, <laughs> także nie musieli mnie straszyć <laughs> wiedźmami, które mnie porwą.
<laughs> Nie, ta wiedźma akurat jest ciekawa. Tak właśnie sobie przypomniałem.
A filmy?
Filmy.
Mhm.
Mam dwa, które mi się z tego tak zakiełkowały w umyśle. Ostatni sobie odświeżałem nawet jakieś 4 lata temu <laughs> we Wrocławiu jeszcze na starym mieszkaniu. Jest to mini serial, bo ma 3 odcinki po 2 godziny. Róża. To jest chyba Stephena Kinga, jak dobrze kojarzę.
No kurde. Róże? No i ja bym tego nie wiedziała.
To jest film podzielony na 3 części. Wcześniej nie było seriali, tylko filmy były podzielone
Wpisuj.
na 3 części. No to możesz wpisać. Więc film opowiada o babce, która komponuje grupę badaczy i...
Czerwona róża?
Tak, Czerwona Róża, no. Tak, no Stephen King. Miniserial z 2002 roku. I pierwszy odcinek składa się na tym, że ona komponuje tą drużynę. Drugi odcinek, że oni już są w tym domu opętanym.
A, to ja dlatego nie wiem, bo to nie jest na podstawie jego książki, to jest na podstawie jego scenariusza.
Tylko scenariusz. No.
I co, dobre to jest?
I trzeciego odcinka nigdy nie oglądałem.
Nigdy? Nawet do tej pory?
Nie, znaczy sobie odświeżyłem 4 lata temu, więc to sobie obejrzałem wszystko.
No, okej.
I nie robi na mnie takiego wrażenia jak w 2002 roku.
No, to chyba z każdym filmem, który się ogląda w dzieciństwie, tak jest.
No.
Oglądasz coś, co cię przerażało w dzieciństwie i myślisz sobie, naprawdę to było takie straszne? Albo oglądasz sobie coś, co cię bawiło w dzieciństwie i myślisz sobie, wow, to naprawdę rasistowskie. <laughs>
No i Róża miała ten taki klimat grozy, który mi się podobał i mnie zaciekawiło, bo nie mogłem obejrzeć trzeciego odcinka. Bo wiesz, 2002, telewizja, puszczane to o 23, a ty musisz iść do szkoły rano, więc jakoś się ciężko to oglądało. A drugi film, jaki mam w głowie, to Poltergeister z 88 chyba, tak.
Jak?
Poltergeister. <laughs> Opętało mnie! Poltergeister.
To nie jest przypadkiem Poltergeist?
Poltergeist? No, Poltergeist, no tak, tak jest.
Jak Poltergeister, Jagermeister.
To jest. <laughs>
<laughs>
No.
Mariusz, odłóż ten soczek.
No, ale nie wiem, czy on jest z 88, czy... Wiem, że jest remake z 2016, bo pracowałem w kinie.
I oglądałeś to, jak byłeś mały.
No, tą starszą wersję.
I oglądałeś to sam?
Tak. I mnie przeraziła ta scena, gdzie ta dziewczynka przykłada dłoń do telewizora, a wtedy, wiesz, te telewizory były takie grube.
Mhm.
No i tam był ten duch.
No, rany.
Nie oglądałaś tego?
Nie.
No to są dwa moje takie typy.
Ja, jeśli chodzi o filmy, które mnie przerażały w dzieciństwie, to muszę...
Zaraz będę siorbał ten soczek, <laughs> poczekaj.
Dobra, to ja wpiszę, a ty siorbaj.
O, tak.
<laughs> Nie wiem, czy kojarzysz taki film jak...
Poczta. <laughs>
<laughs> Co ja zrobiłam?
Obsługa. O.
Nie wiem, czy kojarzysz taki film jak Inni. To jest film z 2001 roku. I oglądałam go dosłownie niedługo po tym, jak wyszedł. Czyli matematycznie to odliczając miałam 6 lat, jak to oglądałam po raz pierwszy. I pamiętam, że oglądałam to z całą rodzinką. I fakt, ten film mnie wystraszył. Ja się bałam niektórych scen, zaraz powiem jakich, z tego filmu, które mnie straumatyzowały generalnie. Ale nie bałam się go na tyle, żeby nie chcieć go dokończyć. I ja, sześcioletnia, włączyliśmy ten film całą rodzinką. Byłam ja, mój tato, moja mama, moja ciocia. I było późno, jak go oglądaliśmy. Oni się tak przerazili, że wyłączyli go w połowie i stwierdzili, że dokończymy rano i ja się obraziłam i poszłam do pokoju obrażona i się do nikogo nie odzywałam, bo chciałam go dokończyć, a oni się bali za bardzo. W każdym razie dokończyliśmy go już następnego dnia, jak było jasno. I to jest film, w którym jest najpiękniejszy plot twist na świecie, bo oglądasz ten film myśląc, że jest o duchach, które nawiedzają matkę z dwójką dzieci. Te dzieci w ogóle są chore na taką chorobę, że nie mogą widzieć światła słonecznego, więc w domu jest non-stop ciemno, non-stop są pozasłaniane rolety, jakieś tam kurtyny i zasłony. A spoiler, jakby ktoś <laughs> chciał obejrzeć film z 2001 roku z Nicole Kidman, na koniec okazuje się, że te duchy, które ich nawiedzają, jakaś tam babcia się pojawia, ta babcia mnie najbardziej przerażała. Taka ukryta... Była scena, w której córka tej Nicole Kidman siedzi sobie i bawi się lalkami i ma na siebie narzucony welon. A jak odwraca się, to pod tym welonem widać twarz takiej starej kobiety i takie stare ręce. I ta scena, do dzisiaj mam to przed oczami. Tą starą kobietę pod tym welonem. A na koniec okazuje się, że tak naprawdę Nicole Kidman ześwirowała i udusiła swoje dzieci poduszką, bo nie mogła już wytrzymać tego, że są chore i nie mogą wychodzić na dwór i generalnie tak.
Że są wampirami, nie mogą wyjść.
I tak naprawdę te duchy, które ich nawiedzają, to jest rodzina, która faktycznie mieszka w tym domu i próbują się ich pozbyć, bo to oni nawiedzają ich.
Odwrotnie.
Aha, że to historia o duchach, które...
Aha. Tak, Nicole Kidman i jej dzieci są duchami w tym filmie i to okazuje się dopiero na sam koniec. A ty przez cały czas myślisz, a ona tam, wiesz, sceny, gdzie ona chodzi, jakieś pianino samo gra i tak dalej.
O kurde.
Tak naprawdę to ona straszyła tą rodzinę, a ta stara babcia to było medium, które ta rodzina wynajęła, żeby się ich pozbyć. No.
To powiem ci, że pierwszy raz słyszę tę fabułę.
Naprawdę fajne, możemy kiedyś obejrzeć, bo pamiętam, że naprawdę duże wrażenie na mnie zrobił, zwłaszcza, że go do dzisiaj pamiętam, nie?
No, jednak w tych filmach, które zrobiły pierwsze wrażenie, coś musi być.
No.
Że po 20 latach nadal wspominasz scenę.
Dalej pamiętam tą starą babcię pod welonem. A poza tym, jeśli chodzi o horrory, to dopiero później zaczęłam oglądać jakoś tak hobbystycznie, ale jeszcze rzeczy, które mnie przeraziły, jak byłam mała. Znaczy pamiętam też, oglądałam straszny film, ale to generalnie nie wiem czemu, oglądałam go, jak byłam bardzo mała, to nie jest chyba dobry pomysł, żeby...
No ale straszny film... Chodzi ci o straszny film, tak?
Tak, chodzi mi o straszny film.
O komedię horrorową, no.
Tak, o komedię. Tak, i nie wiem czemu oglądałam go, jak byłam mała. Nie wiem, kto mi pozwolił.
I się go bałaś.
Trochę. No, śmiałam się, trochę się bałam, trochę nie rozumiałam większości żartów, bo byłam dzieckiem. Więc to było jeszcze to. Ale <laughs> pamiętam, jak kiedyś, siedząc sobie wieczorem przy telewizorze, znalazłam, późno już kreskówki się jakby kończyły, były te momenty, w którym ta rybka z Mini Mini szła spać <laughs> i tak dalej.
<laughs>
I pamiętam, że szukałam kreskówek. Nie wiem czemu miałam tyle swobody. Siedziałam z pilotem i klikałam o godzinie 20, nie wiem, trzeciej i szukałam bajek. I znalazłam bajki.
A miałaś tak, że obudziłaś się o 4 rano, włączyłaś sobie telewizor i Cartoon Network nadawało?
Być może kilka razy się to zdarzyło. Zazwyczaj nie, zazwyczaj wtedy włączyłam komputer i grałam.
Aha. <laughs>
Ale znalazłam bajkę i myślałam, że to kreskówka, a to było Happy Tree Friends. A ja nie wiedziałam, czym jest Happy Tree Friends i do dzisiaj też mam przed oczami jadący autobus i wiewiórkę wystawiającą głowę za okno, autobus, który wjeżdża na kamień i szyba, która odcina wiewiórce głowę.
Powiem ci, że Happy Tree Friends będzie dobrym tematem na osobny odcinek.
Mhm.
Ja też to oglądałem w podstawówce i ludzie mówili, nie oglądaj tego, bo wyrośniesz na psychopatę.
Rany boskie.
No i w sumie teraz siedzę i nagrywam podcast o horrorach.
<laughs>
<laughs> Więc nie wiem, czy jestem psychopatą, że mnie ten...
O tym też możemy zrobić osobny odcinek.
<laughs>
Nie o tobie, nie o tobie będącym psychopatą, generalnie.
Wiesz, że ludzie tego nienawidzą, że mówisz podczas jednego odcinka, no to jest temat na inny odcinek i oni czekają na ten odcinek i nie mogą się doczekać i zapewne on już nigdy nie powstanie, co nie?
<laughs>
To jest tak...
Shot za każdym razem, kiedy z Mariuszem mówimy, że nagramy coś w innym odcinku.
Tak, i ten odcinek nie powstaje i to jest horror widzów oglądających YouTube'a.
Jesteśmy tutaj, żeby was straszyć.
Albo też seriali, bo niektóre seriale są niedokończone i urywają się w drugim albo w trzecim sezonie.
O. Tak jak ostatnio zepsułam ci humor.
No, tak jak ostatnio, tak, jak mi zepsułaś humor, że się dowiedziałem, że serial nie będzie miał kontynuacji. No.
Mm.
Czy coś jeszcze? Bo ja generalnie mam jeszcze jedną śmieszną anegdotkę do opowiedzenia, jeśli chodzi o moje doświadczenia z horrorem, jak byłam, nie wiem, jak wiesz, piszę, lubię pisać i tak dalej.
To dajesz. No.
Opowiadania, prozę, jakieś tam inne rzeczy.
<laughs> Jakieś tam ogłoszenia.
Jakieś tam <laughs> ogłoszenia. Jak byłam młodsza, to pisałam bardzo dużo opowiadań różnych na blogi z wymyślonymi postaciami przeze mnie, z postaciami z istniejących już rzeczy, jakieś fanfiki o Harrym Potterze i inne tam pierdoły. I pamiętam, że był taki bardzo... Miałam blogi na Onecie i bardzo się starałam, bardzo dbałam o te blogi, sama robiłam sobie grafiki na Photoshopie do nich i no były te... Super były te blogi. <laughs> W każdym razie. Pamiętam, że był taki bardzo popularny, tam była taka lista na blog Onet, takich polecanych blogów przez Onet, nie? Raz tam gdzieś mój post został polecony, to myślałam, że się posikam. I był tam taki blog z opowiadaniami. I tam były opowiadania, niby jakieś tam horrory, ale też jakieś takie kryminały, jakieś... No generalnie chłopak prowadził tego bloga, jakiś taki też nastolatek. I był mega popularny, miał dużo wyświetleń, dużo komentarzy i tak dalej. I do niego on robił taką jakby współpracę, że do niego można było wysyłać opowiadania i on te opowiadania publikował. I ja pewnego dnia, nie pamiętam ile miałam wtedy lat, może 11, 12, napisałam straszne opowiadanie, bo zaczęłam bardzo dużo strasznych opowiadań czytać u niego na blogu i generalnie dużo strasznych historii na internecie. To już był ten moment, że zaczęłam sama jakby tego wyszukiwać. I pamiętam do dzisiaj, że to było opowiadanie o jakimś gościu, który porwał dwie dziewczyny i je torturował. Miałam 12 lat. Zero jakichś doświadczeń tego typu. Zero obejrzanych filmów na ten temat. Jakby jedyne co to jakieś inne opowiadania być może, które czytałam na jakieś podobne tematy może. I napisałam tak przerażające i graficzne i w ogóle brutalne opowiadanie o gościu, który torturował dziewczyny. On je opublikował i w ogóle pamiętam do dzisiaj, że on odpisał mi: ja pierdolę, napisz tego więcej, wysyłaj mi kolejne rozdziały, to jest <laughs> niesamowite. A ludzie w komentarzach pod tym opowiadaniem, jak on je wstawił, napisali, żeby nigdy więcej nie wstawiał czegoś tak okropnego, bo przestaną czytać jego bloga.
<laughs> No, kurde. Jakbyś teraz to znalazła, to by był istny ten... Istny diament w internecie.
Nie wiem, miałam 12 lat.
Zaraz, znając ludzi, zaraz ktoś znajdzie. <laughs> Onet, blog, rok 2004, archiwa internetu.
A...
Miałeś jakiś tam pseudonim?
Nie pamiętam, miałam ich bardzo dużo.
Ja pamiętam, mój pierwszy pseudonim to był Morski Ptak.
Przedstawiałam się różnymi imionami. Co? Czekaj, co?
<laughs>
<laughs> Dlaczego?
No jak były te kafejki internetowe i graliśmy w Tibie i tam było trzeba sobie ten nick wpisać.
Aha.
To była podstawówka gdzieś, to ja byłem morskim ptakiem. Kumpel był okiem pustyni. Radek był chyba drzewem z lasu.
A.
<laughs> Bardzo oryginalne, co nie? No, a morski ptak to chodzi o mewę.
Drzewo z lasu.
<laughs> Tak.
No, nie wiem czemu, tak sobie przypomniałem.
Morski ptak.
A z takich u mnie strasznych opowieści, nie wiem, ja jak byłem mały, to nie oglądałem horrorów w sumie. Ja się przerzuciłem na post-apo i na seriale i to gdzieś tak już w liceum lepiej mi się oglądało horrory niż jakieś filmy akcji czy jakieś science fiction. I to jakoś mi naturalnie przyszło. Jak sobie wejdę teraz na Filmweba i ocenione gatunki, to mam horrorów najwięcej. Teraz nie będziemy szpilać tutaj, bo to nie ten komputer. Więc nie wiem, jakie są statystyki. No, ale jak będę to montował, to może wstawię. No, a tak to nie wiem. Wiem, że te dwa filmy, ten Poltergeist <laughs>
<laughs> Poltergeister.
i właśnie ta Czerwona Róża, a czego się tak naprawdę bałem, takiego...
No.
Wykopujesz wspomnienia, które mam gdzieś zakopane.
Aha!
Czego się tak naprawdę bałem, to program na TVP2, ktokolwiek widział, ktokolwiek nie. To było tak bardzo straszne, że było mi niedobrze, jak ten program leciał.
O zaginionych ludziach?
Tak, o zaginionych ludziach. I tu mam śmieszną anegdotę. Ja osobiście tego nie pamiętam, ale mi rodzina opowiadała. Też możliwe, że dlatego nie lubię tego programu. Mój brat występował, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, jako aktor, policjant, tylko że grał ofiarę i go tam zamordowali na tym.
Co? Dlaczego? A, aktor.
Ja to oglądałem, jak miałem 4 albo 5 lat, ja tego nie pamiętam. Ogólnie rodzina miała z tego bekę i wiesz, oglądam to, widzę, jak mojego brata mordują, a on wchodzi do pokoju, ja tak na niego patrzę i mówię głosem dziecka, bo byłem dzieckiem wtedy: Robert, ale przecież ty nie żyjesz! Ciebie zabili! I wszyscy w bekę, co nie? No, a później jak miałem 8-9 lat, jak oglądałem, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, to mi się tak strasznie niedobrze robiło na sam w ogóle motyw tego programu. I to jest chyba takie taki kultowy punkt, którego się bałem i boję, dlatego nie lubię kryminałów, wolę horror, wolę duchy, coś paranormalnego, coś nie do opisania, niż ziomka, który bierze nóż i cię morduje. Chociaż slashery też na tym bazują,
Tak, myślę, że slashery z reguły są średnio realistyczne.
ale tutaj tak.
Mimo to, że teoretycznie mogłoby się to zdarzyć, to jakby
I te postacie są tak wyjęte strasznie.
bardzo stereotypowe.
Nie są ludzkie, co nie?
Mhm.
Wiesz, jakieś tam zmutowane dziecko.
Nie identyfikujesz się bardzo z nimi generalnie.
Tak. Często mają maskę na głowie.
No, a z typem, który został przypadkowo dźgnięty i zaatakowany, można już się identyfikować i można się tego bać rzeczywiście, nie?
<laughs> No. No, a tak... No więc takich morderców to nie lubię. Chociaż Dexter był spoko, jeśli chodzi o seryjnych morderców.
O, Dexter.
Mordujących innych seryjnych morderców. No, to by było tyle chyba.
Tak, też mi się wydaje, że to dobry moment, żeby zakończyć takim pozytywnym
Już tak. I mówiłem, żeby włączyć <laughs> stoper.
stoper.
No nie wiem, czy ten odcinek jest długi, czy nie jest długi.
<laughs> Zaraz zobaczymy. Zaraz się przekonamy.
Okaże się. No. Więc nie wiem, jak się zapatrujecie, bo mi się wydaje, że dobrze nam poszło. <laughs>
Też mi się wydaje, że dobrze nam poszło. Jestem wręcz zdziwiona tym, jak dobrze nam poszło.
High five nad mikrofonem.
<laughs>
No. Więc piątek czy poniedziałek?
W piątek wszyscy wychodzą.
No ale to jest... No tak, no.
Nikt nie będzie nas słuchał w piątek. W piątek wszyscy będą imprezować.
To 7:06 rano w poniedziałek, <laughs> żeby ten w drodze do pracy włączyć sobie, albo w drodze do szkoły włączyć sobie podcast <laughs> o seryjnych mordercach i innych strasznych kogutach, no.
Rano? W drodze do szkoły, w drodze z łóżka do laptopa na lekcję online.
No nie, od września wracają do szkoły, no.
Tak? O, widzisz.
Więc będziecie mieli co słuchać na YouTubie i na Spotify'u i na innych platformach, których nie znam.
Ogarniemy. Podbean.
Coś.
Coś tam dalej.
Apple Podcast.
A, bla, bla, bla.
No. Dobra. Już mogę już odejść od
<laughs> Już możesz już odejść.